A więc witajcie, moi drodzy widzowie, jak możecie zobaczyć, wuja Swistu zainwestował w jakość, jest po prostu super, jakby zaopatrzyłem się, słuchajcie, w lustrzankę, tak chciałem wam na wstępie tutaj dodać, ale dzisiaj nie o tym. W dzisiejszym odcinku przychodzę do was z mega, mega, mega mocną rozdzielczością 4:3, która troszkę przypomina Full HD, ale jednak to Full HD nie jest. Dlatego w dzisiejszym odcinku chciałbym wam ją pokazać, bo jest to ciągle 4:3, ale z naprawdę mega, mega dobrą jakością. Wydaje mi się, że większość z was mogła tej rozdzielczości po prostu nie znać. Takie mam wrażenie. Jest to taka rozdzielczość, którą nie widziałem, żeby ktokolwiek grał. Warto, wydaje mi się, ją przetestować, sprawdzić, czy dobrze się strzela, ponieważ jak możecie już wiedzieć, w CS-ie 2 dużo osób gra Full HD, dlatego fajnie, jak jest taka rozdziałka 4:3 jednak, ale gdzieś tam jest troszkę Full HD, ta jakość jest lepsza, dlatego w dzisiejszym odcinku chciałbym wam ją pokazać, chciałbym wam pokazać, jak ją ustawić i zobaczcie, jak to chodzi, także subujcie, łapkujcie, komentujcie, oglądajcie do końca, bo naprawdę dużo osób z was mnie nie subskrybuje, za co jest mi mega, mega przykro. Na wstępie to byłoby na tyle, oglądajcie do końca. Pozdro! No witam, witam cię, mój drogi pierniczku, bardzo serdecznie chciałbym cię zaprosić na stronę CSGO Skins. Na stronce bardzo regularnie organizowane są nowe eventy, strona oferuje wiele możliwości, takich jak Case Battle, Exchanger oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU na start dostajecie 10% i 2 zł i 10 groszy na pierwszą skrzynkę. Moi drodzy widzowie, dodatkowo na stronie CSGO Skins ruszyłem z konkursem na kosy o łącznej wartości ponad 5000 zł. To jest, słuchajcie, coś chorego. A żeby spróbować je wygrać, wystarczy tylko wpłacić z kodem SWISTU minimum 8,40 i automatycznie bierzesz udział w losowaniu. Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam. A więc, moi drodzy widzowie, rozdzielczość, którą dzisiaj będziemy sobie testować, sprawdzać, pokazywać, to będzie 1920 na 1440. Słuchajcie, no nie widziałem filmiku o tej rozdziałce. Ostatnio sobie znalazłem, troszkę pograłem, potestowałem. Jest naprawdę, słuchajcie, git, jest naprawdę generalnie spoko. Określimy, słuchajcie, nawet to miano najładniejszej rozdzielczości 4:3, no bo tak to, słuchajcie, wygląda, że ta rozdziałka to jest jednak 4:3, a wygląda naprawdę spoko, także przechodzimy dalej, słuchajcie, już wam pokazuję, jak to ustawić. A więc tak, słuchajcie, przechodzimy sobie, jeśli macie kartę Nvidia, wiem, jak to ustawić, jak macie AMD, niestety tego nie wiem. Przechodzimy sobie tutaj, pokaż więcej opcji, panel sterowania Nvidia. Klikamy, słuchajcie, monitor, jeśli macie dwa, który nas po prostu interesuje, czy to jest mój BenQ Zowie. W tym miejscu robimy włącznie standardowe rozdzielczości. Tutaj wpisujemy 1920 na 1440. Robimy test. Słuchajcie, rozdziałka powinna nam się pokazać jako niestandardowa. W tym momencie to jest. Jest, słuchajcie, niestandardowa, także według tutaj moich obliczeń powinno to już działać w CS-ie. Powinniśmy odpalić CS-a, móc ją zmienić i pokażę wam, jak to kapitalnie wygląda. Jeszcze warto zrobić, jeśli nie chcecie grać na paskach, bo większość graczy nie gra na paskach, warto wejść tutaj w dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu i tutaj po prostu kliknąć pełny ekran. To wszystko zapisać, słuchajcie, i to powinno wszystko ładnie chodzić, w CS-ie ładnie działać, także Ja nie przedłużam, idziemy do CSK zobaczyć, czy moje gadanie ma swoje odwzorowanie, widzowie. Mój drogi widzu, w tym odcinku oraz w tym miesiącu masz u mnie do wygrania właśnie taką kosę. Jest to, słuchajcie, nóż myśliwski stal damaskańska Field Tested. Wartość na Steamie około 1000 zł. Swistu taką kosę rozdaje, słuchajcie, a jedynie co musicie zrobić, żeby ją wygrać, to wbić na mojego Discorda, w link macie w opisie, wejść na kanał Swistu Kosa i zrobić wszystkie wymagania, jakie tam się pojawiają. Ja życzę powodzenia i pamiętaj, misiaczku, oglądaj do końca. Pozdro! Dobra, słuchajcie, jesteśmy w gierce, czyli standardowo jak chcemy jakąś rozdziałkę, przechodzimy w ustawienia, obraz, tu 4x3 i co? I nasza rozdziałka tutaj jest, jak możecie zauważyć, jest ta rozdziałka, zmieniamy na nią 144 Hz i sprawdzimy, jak to będzie wyglądać. Boom, słuchajcie, mamy to, jest rozdziałka 1400, 1920 na 1440, jest tutaj pięknie ustawiona. Przejdziemy sobie, słuchajcie, może na jakąś mapkę, postrzelamy, zobaczymy, jak to wygląda, bo jednak trochę grałem na tej rozdziałce, słuchajcie, ale nie aż tak wiele, także musicie na to brać poprawkę. Najlepiej, słuchajcie, jak każda właśnie protip, co ja wam oferuję, czy inni youtuberzy, sprawdźcie sobie sami, czy wam to się podoba, ale ja już na przykład widzę, że totalnie na przykład te litery to są mega... O, ale to jest szczegółowe, zobaczcie widzowie, to jest 4x3, które wygląda naprawdę dobrze. Moi widzowie, to 4x3 się serio dobrze prezentuje, zobaczcie to. Widzowie, to serio dobrze wygląda, jak możecie zobaczyć na ekranie, jest serio, serio spoko. Jest mega dobra jakość w ogóle tej, o, zobaczcie, tutaj sobie digielka wyciągnę. No jak on wygląda i to jest 4x3. Ej, mega, mega dziwne, szczerze wam powiem, że to jest ciągle 4x3, a ma jakość, jakby to było, nie wiem, Full HD na przykład, nie? Słuchajcie, musimy sobie sprawdzić, jak to wygląda na Mirku. To jest 4x3, ale to wygląda po prostu, słuchajcie, kapitalnie. Zobaczcie tą całą mapę, przebiegniemy sobie te piksele, te szczegóły, te tekstury, to naprawdę, słuchajcie, wygląda dobrze. No, nie spodziewałem się, że rozdziałka 4x3 może naprawdę aż tak dobrze wyglądać, widzowie, a jest serio, serio spoko. Naprawdę, słuchajcie, warto ją sprawdzić, warto na niej postrzelać, bo jednak ta jakość jest mega, mega dobra. A ciągle jest to 4x3, czyli te modele jakby postaci są ciągle takie same, jak były wcześniej, nie? Nie, tak samo jak 4x3 może gracie, no to wiadomo, że 4x3 ma troszkę szersze modele postaci, nie? Także naprawdę, słuchajcie, warto to sprawdzić, zobaczyć po swojemu, bo wygląda to w mojej opinii, szczerze, mega, mega ładnie. Jest mega, mega fajny obraz i mega jakość, po prostu. No lepiej mi się wydaje na takie rozdziałce się będzie brał, bo ja powiem wam szczerze, ja czasami jak gram na słabszej rozdzielczości, ja nie widzę. Tutaj nie miałem tego problemu. Tu naprawdę mi wszystko fajnie siadało, chodziło i do tego dobrze wyglądało. Zobaczcie tego skinka, to jest 4x3, on wygląda jakby w Full HD kompletnie. No naprawdę to fajnie wygląda, no powiem szczerze. Serio, serio jest git, widzowie, naprawdę, słuchajcie, jest git. I przetestujcie to po swojemu po prostu. Ja wam to nie będę już dalej pokazywał jak strzelam głowy, bo do tego już jesteście przyzwyczajeni, że jestem taki dobry.
<laughs> Także moi drodzy widzowie, przetestujcie to sobie sami, zobaczcie, jak wam się na tym gra. Ja takie coś znalazłem, no to wam takie coś od razu podsyłam, daję wam do sprawdzenia. Ja tak, słuchajcie, jestem, że jak coś znajdę ciekawego, to wydaje mi się, że fajnie się podzielić tym z wami, żebyście też wiedzieli, że coś takiego jest. Dlatego, moi drodzy widzowie, w tym odcinku to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo, że oglądaliście do końca. Przetestujcie sobie tą rozdziałkę. Mam dla was przygotowane jeszcze kilka właśnie takich filmików typu ciekawostki. Warto takie coś znać, słuchajcie, według mnie takich filmików nigdy nie jest za mało, bo fajnie po prostu wiedzieć, że jest coś innego, coś fajnego, coś można zmienić, także tyle, słuchajcie, od wuja Śwista. Łapkujcie, subujcie, komentujcie, dziękuję jeszcze raz, że oglądaliście do końca. Pamiętajcie o konkursach na kosy, bo są ogromne, także trzymajcie się, cześć, nara!